Siemanko, pierwszy łup, jadąc przy drodze natrafiłem na kanie, więc je wszystkie wyrywam. Korzonki będę używał do szczepienia, nierozwinięte do faszerowania. Okay. Dobra, łączka zakaniona jakaś jest. Wszystkie, które widzę, wyszabruję i uciekam do lasu. Może tym razem mi się poszczęści i będą jakieś grzyby. Okej, zmywam się. Siemanko, witajcie. Jestem po raz kolejny raz w lesie i szukam szczęścia, a w zasadzie grzybów. Jak widzieliście pewnie na początku wrzucę, wrzuciłem w filmiku, jak na łące znalazłem kanie. Ogólnie kanie ruszyły, bo byłem w niedzielę na grzybach, w sumie grzybów nic, ale kanie na łące udało nam się znaleźć. No i tu póki co wygląda sytuacja podobnie. Dopiero przeszedłem w sumie niewielki kawałek, ale póki co nic nie widzę, żadnych grzybów, nawet psioków. Więc podejrzewam, że cholera będzie to samo. A w sumie dużo padało. Już teraz w lesie zaczyna być czuć, że jest wilgotno, więc a noce były ciepłe, więc trochę mnie dziwi, że nie ma jeszcze grzybów, się nic nie pojawia. No jak się pojawi, to wam nagram. W lesie widać, czuć, że jest mokro. Nawet zobaczcie, pojawiają się niejadalne grzybki, które są całe mokre. Mech bardzo ładnie się zazielenił. Także czuć, że woda już jest. Ale prawilnych grzybków póki co nie widzę wcale. Więc smuteczek. Ale nic, jeszcze przejdę kawałek. Jeśli się nic nie zechce znaleźć, no to zrywam się gdzie indziej.
Coś ciekawego znalazłem. Jakaś pułapka. Ale na co? Nie mam pojęcia. A grzybów jak nie było, tak nie ma. Ziutku, Ziutku, gdzie są grzyby? Nie chcę powiedzieć. To jest niesamowity widok. Takie wielkie drzewo. Niby dużo korzeni, a i tak się położyło. Nie? Ciekawe. Ciekawy jestem, jak to wygląda tak. Jak leci takie drzewo. A ja nadal nic. Grzyba żadnego jadalnego.
A jak widzicie, pospacerowałem sobie po lesie. Niestety las nie obdarzył mnie niczym. Jedyne pocieszenie, że mam tych parę kani. Idę już pomału w kierunku auta. Trudno. Jeszcze widocznie nie czas. Mam nadzieję, że ten czas nadejdzie, bo ten sezon jest w moich okolicach całkowicie klapą. Kompletną klapą. Na tej łące zawsze było bardzo dużo kani, takich dużych, ale się spóźniłem, bo widzę, że zostały tylko nogi, ktoś wyzbierał. Tak, same nogi. Ktoś był przede mną. Tutaj dopiero się pojawiają małe. Wezmę sobie na zaszczepienie. Ale ktoś tu wyszabrował. Stałe same nogulce. Jeszcze zobaczę w trawach może gdzieś się ostało. Ale chyba nie bardzo. No nie ma. Innym razem. Ktoś był pierwszy. Chociaż o, już zaczynają się pojawiać. Dzień, dwa. Będą. Tu kolejne dwie pałki.
Jest, jest, tu będzie. Kanie ruszyły. Wiem, że ktoś już wyrwał. Tam chyba ktoś potrącił albo jakieś zwierzę. Tu dopiero młode rosną. Teraz zapowiadają deszcze, ale jak te deszcze miną, to trzeba odwiedzić tą łączkę. Jeszcze jedna łąka, jeszcze kilka kani. Podkradam szybciutko i uciekam. Jak na razie to tylko kanie mi dopisały w takim razie. Idę, bo jeszcze dwie wypatrzyłem. Coś tu koparką robi. Ale chuj. Fajma to gdzieś kanie zauważyłem, więc trzeba je wyrwać. Nie zwracam na nikogo uwagi. O łące sobie ładnie rosną. Dwie sztuki tylko, ale zawsze dwie. Jest trzecia.
Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawcie łapkę w górę i komentarz. A ja Wam dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć, pa!
No.